W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Prosimy Cię, Panie, na początku tej drogi krzyżowej o Twojego Ducha, którego oddałeś, którego tchnąłeś jako Twoje ostatnie tchnienie. Tego Ducha poślij w nasze serca, aby nas otwierał na wydarzenie Twojej męki, na Jego moc odkupienia, na przemieniającą miłość.
Stacja pierwsza. Pan Jezus na śmierć skazany. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Ofiaruję się Tobie. Zanurzam się w Twoim nieskończonym miłosierdziu, abyś stworzył mnie na nowo. Wiem, że miłość nie może się dawać bez cierpienia. Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni.
Ciężar oskarżeń. Gdyby można było zważyć wszystkie fałszywe czy przesadne oskarżenia, które dotknęły i dotykają ludzi żyjących dziś i w przeszłości, byłby to ogromny ciężar. Przyczyniamy się do powiększenia go, oskarżając siebie i innych, przyjmując postawę sędziego wobec brata, a czasem obarczając i samych siebie przesadnym poczuciem winy. Cały ten ciężar Jezus bierze na siebie, aby nas uczynić wolnymi, a przecież i tak trudno nam otworzyć serce na Jego dar wolności. Nieść krzyż to otwierać się na prawdę, że każdy człowiek ma jakiś swój krzyż. Zaprzeczać temu to żyć iluzją. Krzyż jest jak kładka, która przez rzekę życia prowadzi nas do nieba.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja druga. Pan Jezus bierze krzyż na swoje ramiona. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Rozważaj z uwagą skarb, który odkrywam Ci w krzyżu.
W nim zawiera się wieczna chwała.
Pan Jezus obejmuje krzyż z miłością. Cały jest miłością i wszystko, co czyni, jest miłością. Pytamy często, czy taka jest droga do Królestwa, kamienista, z krzyżem na ramionach, czy to jest droga do nieba? Odpowiedzią jest fiat, jest zawierzenie. Zaufaj, a zobaczysz więcej niż to. Zobaczysz aniołów wstępujących i wstępujących do nieba. Już wcześniej w Ogrójcu, pod drzewem oliwnym, serce Jezusa otwarło się na drogę krzyża i wyruszyło w tę drogę, chociaż jeszcze nie czuł do końca tego ciężaru. Wziął krzyż na swoje ramiona. Początek drogi nieznany jest nikomu, ale wtedy dokonuje się najważniejsze przed obliczem Ojca. Pomóż mi, Panie, otworzyć uszy i serce na Twoje zwiastowania, abym potem miała siły brać na ramiona mój krzyż.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja trzecia. Pan Jezus upada po raz pierwszy. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Człowieczeństwo Jezusa Chrystusa połączyło niebo z ziemią. Miłość wasza podobna jest do chmur na świtaniu, dlatego ciosałem was przez proroków.
Jezus upada przygnieciony ciężarem krzyża, ciężarem grzechu świata. I my upadamy pod ciężarem własnego grzechu lub jesteśmy ranieni, uderzani przez grzech innych. Spadamy czasem na jakieś mroczne dno, ale nie lękajmy się zbytnio. I ten upadek może stać się darem. Może dzięki niemu uda nam się popatrzeć z innej perspektywy na nas samych i na świat. Dotykamy twarzą ziemi i wtedy mamy szansę być bliżej pokory. Otwórzmy serce na Boże miłosierdzie i pozwólmy, aby sam Jezus nas podniósł. On, najpiękniejszy z ludzi, zabrudził się pyłem ziemi, upadając na drodze krzyżowej, aby nas podnieść i dać nam nową nadzieję.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Jezu
Stacja czwarta. Pan Jezus spotyka swoją matkę. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Pokora i czystość sprawiają, że w Twoim sercu jest mi tak dobrze jak w niebie. Oto ja, służebnica Pańska.
To najpiękniejsze w historii spotkanie matki z synem dokonało się pośród największego cierpienia. Ich spojrzenia spotkały się i oboje wiedzieli, że obok bólu jest w nich ogromna miłość. Miłość, która zmienia świat i dodaje nadziei w chwili, gdy rozpętało się piekło zła i cierpienia. Maryja, Matka Jezusa, swoim spojrzeniem obejmuje i nas. Wydaje się zapewniać, że wciąż kocha każdego i każdą z nas, że ma do nas zaufanie. Jest jak kochająca matka, która nawet w najgorszym swoim dziecku, nawet w zbrodniarzu, widzi piękno, widzi szeroką perspektywę możliwości na świętość. Ona obejmuje nas tkliwym spojrzeniem, gotowa rodzić nowe życie w naszym sercu. Jej spojrzenie i jej miłość mają moc przemieniania. Prośmy, aby i nas przemieniały, czyniły bardziej podobnymi do jej Syna.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja piąta. Szymon Cyrenejczyk pomaga nieść krzyż Panu Jezusowi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Umiłowana czystości mojego serca, Ty ogrzewasz mnie, kiedy cierpisz z powodu zimna. Okrywasz mnie habitem Twego wewnętrznego umartwienia. Karmisz mnie, gdy pościsz. A wszyscy, którzy się go dotknęli, odzyskiwali zdrowie.
Szymon z Cyreny został zmuszony do dźwigania krzyża. Z pewnością nie chciał go dźwigać, nie chciał pomagać skazańcowi. Jak długo szedł obok, niezadowolony, zaznaczając, że nic nie łączy go z Jezusem. Nie wiedział, że spotkał go wielki zaszczyt, że może uczestniczyć w misji odkupienia świata. Wszedł jednak w przestrzeń życia i męki Jezusa i otrzymał owoce odkupienia. To życie, które za chwilę miało zostać zgaszone w brutalny sposób, niosło zbawienie Szymonowi z Cyreny, światu i mnie. Proszę Cię, Panie, pomóż mi nie odrzucać możliwości uczestniczenia w Twoim dziele zbawienia. Pomóż otworzyć serce także na Twoje trudne dary, abym wydał owoce, których oczekujesz.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja szósta. Weronika ociera twarz Panu Jezusowi. W niebie największym stopniem świętości cieszy się ten, kto w życiu kierował się najczystszą intencją w swoich codziennych działaniach. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą.
Oblicze Jezusa odbiło się na chuście Weroniki, ale też w źrenicy jej oka, a jej miłość utrwaliła je w sercu jak ikonę. Chciała pocieszyć Pana, okazać Mu czułość, a spotkała Boga. Zdołała Go obdarować troską i współczuciem, ale tak naprawdę to On obdarował ją swoim obliczem, swoją osobą. Niosła go potem innym, pokazując prawdziwą ikonę oblicza Pana, aby i oni mogli spotkać się z Jego spojrzeniem. Kiedy z czułością i dobrocią ocieramy czyjeś łzy i pot, na naszym sercu zostaje odbite oblicze Jezusa. Panie, pozwól mi zobaczyć Ciebie w odrzuconych, zmiażdżonych ciężarem krzyży. Ucz mnie kontemplować Twoje oblicze ukryte w twarzach braci i sióstr.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja siódma. Pan Jezus upada po raz drugi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Byłem pokorny w uniżeniu mojej boskości, aż do największej nędzy człowieczeństwa. Z własnego wyboru cierpiałem ubóstwo i wzgardę. Jam jest robak, a nie człowiek, pośmiewisko ludzkie i wzgardzony u ludu.
Jam jest robak, a nie człowiek. Słowa psalmisty znajdują swe pełne urzeczywistnienie na ciasnych, stromych uliczkach Jerozolimy w ciągu ostatnich godzin, które dzielą to miasto od rozpoczęcia Paschy. A wiadomo, że takie godziny przed świętem bywają gorączkowe i uliczki są zatłoczone. Ludzie nie zdają sobie sprawy, że ten Jezus z Nazaretu, który po raz drugi upada pod krzyżem i staje się pośmiewiskiem, jest królem świata. Upada, wypełniając wolę Ojca, aby wypełniły się słowa proroka. Jam jest robak, a nie człowiek. W jego upadku zawarta jest moja słabość i moc do powstania, aby iść dalej w stronę nadziei, w stronę nieba.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja ósma. Pan Jezus pociesza płaczące niewiasty. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Przez bolesną śmierć składasz w darze człowiekowi chwalebne zmartwychwstanie. Córki jerozolimskie, nie płaczcie nade mną, płaczcie raczej nad sobą i nad waszymi dziećmi.
Jezus nie lekceważy żalu kobiet płaczących nad Nim, ale wzywa do prawdziwego żalu. Mówi do córek jerozolimskich: nie płaczcie nade mną, ale nad sobą i nad synami waszymi. Niedobrze jest ślizgać się po powierzchni, poddawać taniej, sentymentalnej czułostkowości wobec zła. Trzeba sięgać do korzenia, do przyczyn wydarzeń, do całej wewnętrznej prawdy sumienia. Jezus daje nam poznać, że trzeba, aby nasze myśli były spokojne, trzeźwe, obiektywne, a równocześnie związane z całą głębią prawdy. O życie w prawdzie, o chodzenie w prawdzie, proszę Cię, Panie.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja dziewiąta. Pan Jezus upada po raz trzeci. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Przyjdź, aby się schronić w moich ranach, gdzie znajdziesz niezawodną pociechę. Uniżył samego siebie i stał się posłusznym aż do śmierci, i to śmierci krzyżowej.
Jezus zechciał stać się ziarnem słowa, które zasiane w ziemi kiełkuje i rośnie. Bóg zawsze nas uprzedza, zawsze nas zaskakuje. Dzięki Niemu po nocy Wielkiego Piątku nadchodzi świt zmartwychwstania, zdolny rozjaśnić cały świat nadzieją. Prośmy Go słowami: przyjdź królestwo Twoje, i zasiewajmy słowo pośród naszych grzechów i upadków. Podarujmy je osobom pokonanym i złamanym przez życie, tym, którzy zasmakowali więcej nienawiści niż miłości, którzy przeżyli bezużyteczne dni, nigdy nawet nie rozumiejąc dlaczego. Dajmy je tym, którzy walczyli o sprawiedliwość, wszystkim męczennikom dziejów, tym, którzy uznali, że walczyli na próżno i że na tym świecie panuje zło. Usłyszmy wówczas odpowiedź Ojca. Powtarzać będzie po raz kolejny słowa nadziei, te same, jakie Duch umieścił jako pieczęć całego Pisma Świętego. Tak, wkrótce przyjdę. Amen.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja dziesiąta. Pan Jezus z szat obnażony. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Na krzyżu dla nas otwarłeś szeroko drzwi, abyśmy mogli tam odnaleźć wszelką radość w czasie i wieczności. On, który posiadał boską naturę, nie skorzystał ze sposobności, aby być na równi z Bogiem, lecz ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi.
To stacja o trudnym ogołoceniu. Może czeka nas ono na jakimś etapie życia. Może to będzie choroba i bezradność człowieka potrzebującego pomocy. Może rozczarowanie do siebie i świata. A jednak ogołocenie jest etapem na drodze do nieba. Pan Jezus, szarpany przez oprawców, każdą chwilą zbliżał się do śmierci, ale także do wypełnienia dzieła odkupienia, woli Ojca. Właśnie wtedy, w cierpieniu i upokorzeniu, wzrasta jeszcze Jego miłość i dojrzewają słowa, które wypowie za chwilę na krzyża, skierowane do tych, którzy Go zabijają. Przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Słowa te są najwyższym wyrazem miłości w dziejach świata, punktem kulminacyjnym historii. Jest w nich nadzieja na spotkanie w wieczności, nadzieja na przemianę serc oprawców, serc ludzi wszechczasów i mojego serca.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja jedenasta. Pan Jezus przybity do krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Przychodzę do Ciebie, Ojcze miłosierdzia, abyś swoją łaską przygarnął mnie do siebie, przywrócił mi pierwotny stan dawnego piękna. Wypisał Piłat tytuł winy. Jezus Nazarejczyk, Król Żydowski.
Na krzyż Jezus zostaje przybity, jest unieruchomiony. Jego błogosławiące ręce są przebite gwoździami, ale obejmują świat. Wywyższony jak na górze Tabor, wtedy w świetle, a teraz w mroku cierpienia, ale zawsze umiłowany Syn Ojca. Powoli zbliża się do otchłani, gdzie, jak mówi tradycja, spotka naszych przodków, aby podać im rękę, wyciągnąć ku światłu wieczności. Ufamy, że tak jak do dobrego łotra, do wielu skieruje słowa: dziś jeszcze będziesz ze mną w raju. Powierzajmy mu wszystkich, którzy daleko odeszli od Boga, zagubili się i dali się zwieść złemu, aby mocą Jego męki mogli przyjąć wyciągniętą dłoń miłosierdzia, powstać i wznieść się do życia wiecznego. Spraw, Panie, aby dla nas wszystkich Twój krzyż stał się drogą do Twojego Królestwa.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja dwunasta. Pan Jezus umiera na krzyżu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. W świętym człowieczeństwie Jezusa Boga znajdują się wszystkie skarby nieba. Ojcze, w ręce Twoje oddaję ducha mojego.
Nie możemy pojąć tej ofiary. Jak alabastrowe naczynie Marii Magdaleny, ciało Jezusa zostało rozbite, zniszczone, aby świat mógł otrzymać namaszczenie ducha, zbawienie. Serce Jezusa zostało przebite, aby z niego zrodził się Kościół. Jego krew ma moc rozkruszyć skały, w które zmieniły się ludzkie serca. Miłość bez granic rodzi nowe życie. Czy i my jesteśmy gotowi rodzić życie poprzez ofiarowanie codzienności, poprzez prostotę relacji i skromność naszej pracy? Czasem tak trudno nam przyjąć małe straty, poświęcić nasze marzenia i iluzje. Ale właśnie te nawet małe wyrzeczenia mogą stać się możliwością, szansą na zbawienie nasze i świata, na dotarcie do nieba. Oto Bóg rozpięty na krzyżu pokazuje nam drogę. W Nim żyjemy, poruszamy się i w Nim jesteśmy. Oto tajemnica odkupienia.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja trzynasta. Pan Jezus zdjęty z krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Zstąpiłem z nieba na ziemię, aby przyoblec się w ludzkie ciało i wypełnić polecenie mojego Ojca. Pożyteczne jest dla was moje odejście, bo jeśli nie odejdę, Pocieszyciel nie przyjdzie do was.
Ciało Jezusa zostaje zdjęte z krzyża i złożone w ramionach Matki. Panuje cisza Wielkiej Soboty. Panuje milczenie. Matka dotyka umęczonego ciała syna i oczekuje na cichy głos ducha. Nigdy nie trać nadziei. Pan jest blisko i pewne jest Jego przyjście. Oczekuj Pana, bądź mężny. W ciszy i ufności jest Twoje zbawienie.
I wówczas staje jej znów przed oczyma ta chwila, w której przyjęła pozdrowienie anioła Gabriela. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Z tamtą chwilą łączy się przedziwna obietnica, którą wypowiedział Symeon w czasie ofiarowania w świątyni. Twoje serce miecz przeniknie, aby na jaw wyszły zamysły serc wielu. A Jezus znowu jest w jej ramionach, jak był w stajence betlejemskiej i w świątyni. Maryjo, Matko naszej nadziei, prowadź nas przez mroczne doliny życia i historii ku światłu zbawienia.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja czternasta. Pan Jezus złożony do grobu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Żeś przez krzyż i mękę Twoją świat odkupić raczył.
W świętych Ewangeliach ukryte są wszystkie skarby nieba. W nich jest źródło życia, w którym człowiek uczestniczy, będąc jeszcze pielgrzymem. Jeżeli ziarno pszenicy, wpadłszy w ziemię, nie obumrze, zostanie tylko samo, ale jeśli obumrze, przynosi plon obfity.
Od chwili, gdy człowiek przez grzech odsunięty został od drzewa życia, ziemia stała się cmentarzem, planetą mogił. Wśród tych mogił jest jeden grób, który znajdował się w pobliżu Kalwarii, a był własnością Józefa z Arymatei. Do tego grobu użyczonego przez życzliwego i odważnego człowieka złożono ciało Jezusa po zdjęciu z krzyża. Pogrzeb był królewski, bo dzięki hojności Józefa z Arymatei i Nikodema nasz Pan miał grób w pięknym ogrodzie. Nie żałowano też stu funtów wonnych olejków mirry i aloesu oraz płótna na całun. Jednak jak wobec każdej śmierci, nasze serca płaczą i zapewne płakali uczestnicy pośpiesznego pogrzebu Pana, także Maryja, choć znała proroctwa o zmartwychwstaniu.
Także Pan Jezus płakał na grobie swojego przyjaciela Łazarza. I może to dobrze, że są tajemnice, wobec których stajemy bezradni, ze łzami w oczach. Dziękujmy za te łzy, bo one czynią nas odrobinę lepszymi i mądrzejszymi. Dziękujmy za płótno całunu, na którym przechowały się ślady męki Jezusa, Jego drogi odkupienia i zwycięstwa nad śmiercią. Złóżmy w Jego grobie nasze grzechy i iluzje i prośmy, aby paschalne tajemnice odciśnięte w sercu były dla nas drogowskazem do nieba.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. W intencjach polecanych nam przez papieża Franciszka. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.